O, tak wygląda. Nauczysz się w końcu latać.
O, czyli już nie, Adrian przy. Ja cię nie mogę! Idzie do brzegu! Dalej! Dawaj! Uwaga, uwaga, ale pod wiatr. Wow! Dobra.
Sorry children, this is supposed to be a family-friendly channel.
Jeszcze raz! O, czyli już nie, Adrian przy. Uśmiechnij się. A już teraz zasób subskrypcję.
Zasub.
Teraz dwa słowa do księdza prowadzącego.
Nauczysz się w końcu latać.
Nauczę się.
Odezwał się?
Nie, ja w, ja w tym sezonie naprawdę dobrze latam. To jest moja pierwsza kraksa. <laughs> Już dziś wyposaż swój model w oświetlenie marki Murat R C. Posiadamy oświetlenie do modeli firmy Traxxas, Arma, Losi, Strada, Maverick i wiele innych. Posiadamy również upgrade'y, podwyższenia miejsca na pakiety, stojaki, akcesoria trail, skarpety na amortyzatory, pokrowce chroniące elektronikę, mocowania regulatorów, silników, uchwyty i wiele innych. O, blisko, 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 kto kogo zetnie? Akcja. Ło!
O, tak wygląda.
I klapie.
Normalnie, patrz, patrz, ja ci pokażę zaraz. Patrz, tutaj nic, stary. Tu piznęło tylko.
Widzę, widzę.
To jest leszcz numer jeden, a to jest leszcz numer dwa.
Pokażcie największego leszcza, który jest za kamerą!
Cze- Czekaj, ja chciałem pokazać największego leszcza. Tu jest leszcz. <laughs> Rozwalił dziś samolot.
I to nie w, to nie w locie.
<laughs> Driftując. I to nie w locie, widzicie? To trzeba mieć talent.
Nagraj to prosto jak moje życie.
Wow! Ale pofrunęła opona! Opona? Pokaż! Opona! Chyba czas zmienić koła.
Słuchajcie, czekaj. Z tej dętki zrobimy, z, zrobimy japonki tak jak Chińczyki robią.
A, z dętki, tak?
No, Chińczyki albo Hindusi robią z takich opon tych dętek laczki jakieś robią. Czyli będzie żył.
Wow! Zanim od rana nie będzie, może jakąś scenę uda się nagrać. Obserwujcie.
To by było dobre.
Teraz chciałem przyaktorzyć, a niech leci sobie. To już było głupie.
Panie Arnoldzie, co, co to leci?
Tylko ty, Luke Skywalker.
Luke Skywalker?
Tak, z Gwiezdnych Wojen.
O kurde.
No.
A moc jest z nami?
He, człowieku.
<laughs>
Macie okazję poznać Luke'a Skywalkera. A jak mi nie wierzycie, to zaraz zobaczycie.
Hełmu nie wkładałem, bo przynajmniej gorąco.
No i dobrze. Mówiłem, że Luke będzie, czy nie?
Uwaga! Ogień! Ciężko to opowiedzieć, co tu się stało, <laughs> ale nie wiem, kto go widzi? Kto go widzi? Ręka w górę. Spada! O Jezu! Nie, nie, słuchajcie, nie, on nie spada. E, to jest kontrolowane. Uwaga, jeszcze raz!
Dwa, jeden.
Start.
Ło! Driftem, Adrian! Co za zgret! Driftowanie samolotem R C! On idzie, skubany! Ale ma przyczepę! Nie wie... <laughs> O, śmigło, śmigło, śmigło! Przesadziłeś, Adrian.
Tylko, a śmigieł nie mamy. Tak się kończy driftowanie samolotem.
To co, już nadriftował, tak?
No, śmigło i co? I jeszcze mocowanie tu mi troszeczkę pękło. Dobra, bez skrętu, prosto! No spokojnie, odpuść gaz trochę! Odpuść, Fabian, odpuść, delikatnie odpuść! I pa, idzie, idzie cały czas! I dawaj kółko, lecimy! Na lewo, lecimy, lecimy, lecimy dalej! O kurwa! No spokojnie, Fabian, odpuść, odpuść trochę! O człowieku!
Masakra!
Rekord!
Nie, no to już będzie dobry rekord.
Ale rekord! Patrz! Patrz jak daleko!
Co? Tak, ale patrz jaka fala.
O kur...
Masakra.
Fabian, trzysta metrów będzie.
No i to będzie ponad dwustumetrowy, ponad trzystumetrowy lot.